Jak co roku w dniu szóstego stycznia, czyli Objawienia Pańskiego, potocznie nazwanego Świętem Trzech Króli, tradycyjnie spotykamy się na wieczorze kolęd, który wspólnie z Radą Sołecką dla mieszkańców organizujemy. Dzięki staraniom naszym mamy tutaj zgromadzonych mieszkańców Rościszowa, mamy pensjonariuszy, mieszkańców Domu Pomocy Społecznej Zielone Wzgórza, z którymi mamy bardzo dobre relacje, a całość uświetnia nam, jak co roku, schola Totus Tuus z Kościoła Świętego Jakuba w Pieszycach. Panowie e, pięknie śpiewają. Wieczór ten pozwala nam kolędować, zachować tradycję, e, integrować się tutaj e, z mieszkań-, mieszkańcami i przeżyć ten kończący się już okres Bożego Narodzenia, bo dziś się kończy, z jakimś takim, w takiej radości, w takim podsumowaniu e, tego wszystkiego i przypomnieniu, co się tam na-, narodziło, zdarzyło w Betlejem dwa tysiące lat temu. E, ja serdecznie dziękuję tym wszystkim, którzy tutaj przybyli, moim dziewczynom z Rady Sołeckiej e, w pomocy, w zorganizowaniu tego, w przygotowaniu poczęstunku słodkiego, napojów. Myślę, że taki wieczór e, wśród uczestników zapadnie im w pamięci i przynajmniej przez rok będą pamiętali, że coś takiego było. To wydarzenie rozpoczyna ten nowy rok i cykl wydarzeń, jakie mają nastąpić. Co prawda za tydzień mamy bal dla dzieci, zabawę karnawałową, też coroczną, którą też uświeci nam, ja to ich nazywam Miki Fiki. To jest taka fajna grupa z Bielawy. I, a co będzie dalej, zobaczymy, bo ten rok się kończy i kończy się też kadencja samorządów. Kiedy to będzie i musimy to brać pod uwagę, żeby się nie rozpędzać, bo jak przyjdą po nas następni, żeby mieli co dalej robić i czym gospodarzyć. Chciałem tak dodać, że ta kadencja nasza, która się upływa i te wszystkie wydarzenia, które staraliśmy się tworzyć, przynosiły satysfakcję nie tylko nam, ale i mieszkańcom, którzy bardzo chętnie brali w nim udział. Myślę, że Te wszystkie rzeczy, a może lepsze będą jeszcze zachowane, będą kultywowane tradycje, będą też zadania, imprezy lepsze, jak myśmy to robili. Na zakończenie chciałbym mieszkańcom Rościszowa, mieszkańcom Pieszyc, wszystkim czytelnikom portalu Doba zdrowych, zdrowego roku, żeby ten rok nie był gorszy od tego, który był, a niech on będzie lepszy. Niech nikogo z nas nie zabraknie na następnej, na następnych imprezach.